Ok, powinieneś otrzymać pocztą zarówno śrubokręt, jak i nową kartę SIM do aparatu. Ważne jest, aby wymienić kartę SIM, ponieważ od pierwszego stycznia obecny dostawca karty SIM nie będzie już dostępny i nie będziesz mieć dostępu do Twoich danych. Aby zmienić kartę SIM, to bardzo prosty proces. Znajdujesz boczne drzwiczki, bierzesz dołączony śrubokręt, otwórz panel. Uważaj, aby nie zgubić śruby. Zlokalizuj swoją kartę SIM, to jest biała karta. Wciśnij kartę SIM, jest obciążona sprężyną, wyskoczy. Wyjmij kartę SIM, wymień ją na nową kartę SIM. Wciśnij go, aż się zatrzaśnie. Załóż drzwi z powrotem i zrobione.